Faktorie, czyli placówki handlowe, budowano w Europie najczęściej na wybrzeżach w krajach kolonialnych. Ułatwiało to transport surowców i przeróżnych towarów luksusowych, ponieważ najważniejszym środkiem transportu przez setki lat były statki. Ta faktoria gocka z czasów rzymskich jest doskonałym przedstawicielem średniowiecznych faktorii. To miejsce jest unikalne z wielu powodów. Jednym z najważniejszych jest połączenie dawnego z nowym, czyli historii z nowymi technologiami i współczesną rozrywką.
Witam na faktorii handlowej z okresu wpływów rzymskich. Doczekaliśmy nareszcie szczęśliwego momentu, możemy otworzyć ten znakomity obiekt. Na początek chciałabym opowiedzieć trochę, co możemy tutaj zobaczyć. No więc przede wszystkim za moimi plecami jest chata wodza, w której będzie nowoczesna ekspozycja zaprojektowana przez znaną panią scenograf na, na wybrzeżu, panią Annę Bocek.
Zrekonstruowana faktoria w Pruszczu Gdańskim leży na szlaku bursztynowym. Doskonale podkreśla historyczne związki tych terenów z kulturą starożytnego Rzymu. Ma oddziaływać na współczesne idee kultywowania i zachowania dziedzictwa kulturowego oraz kształtować poczucie tożsamości lokalnej mieszkańców.
Na terenie tej faktorii była duża osada plemion gockich. To były plemiona skandynawskie, które najprawdopodobniej przybywały na nasze ziemię w poszukiwaniu pól uprawnych. Wiadomo, że Skandynawia nie bardzo klimat sprzyjał uprawie roli, więc te plemiona cały czas poszukiwały jakichś nowych siedlisk i około pierwszego wieku naszej ery przybyły tutaj na ziemię pruszczańskie. Widocznie było tutaj bardzo sprzyjające warunki, dlatego że archeolodzy znaleźli sześć cmentarzysk, co świadczy o bardzo dużej migracji, bardzo liczne pochówki. Ci ludzie przebywali tutaj przynajmniej trzysta czterysta lat i około czwartego wieku naszej ery zaczynają przemieszczać się na południe Europy. Możemy archeologicznie prześledzić tą drogę. Jedna jakby droga taka gocka wiedzie na tereny dzisiejszej Ukrainy, a druga na tereny Austrii, Niemiec, gdzieś w kierunku Europy Zachodniej. W każdym bądź razie na początku można by było pokusić się nawet o taką tezę, że tutaj było jądro takiej migracji gockiej. Zanim stąd wyruszyli, przez wiele setek lat tutaj żyli, uprawiali rolę i mamy, mamy po prostu ślady ich życia, bytności zostały znajdowane zabytki archeologiczne, które świadczą właśnie o życiu tych plemion tutaj.
Pruszczańska faktoria podzielona jest na dwie części. Pierwsza, rozrywkowa, funkcjonuje już od paru lat. To właśnie na niej odbywają się liczne koncerty, letnia scena Teatru Wybrzeże czy imprezy sportowe. To też doskonałe miejsce do aktywnego wypoczynku dla wszystkich bez względu na wiek. Na historyczną część faktorii trzeba było poczekać trochę dłużej, ale efekt jest piorunujący. Wnętrza tych drewnianych chat wypełnione są nowoczesnymi urządzeniami multimedialnymi. Pomogą one odwiedzającym zajrzeć do dawnych kart z historii średniowiecznej faktorii.
Tutaj za moimi plecami jest hala targowa, wypełniona nowe, nowoczesnymi multimediami, nowoczesny obiekt taki wystawienniczy. Będziemy tam prezentować zabytki archeologiczne znalezione podczas badań wykopaliskowych przez wiele lat w Pruszczu Gdańskim. Zabytki archeologiczne wypożyczone z Muzeum Archeologicznego w Gdańsku w nowoczesnej oprawie.
Tuż obok multimedialnych chat stoją jeszcze te bez elektroniki, ale za to z prawdziwymi eksponatami. To właśnie tutaj można zobaczyć chatę kowala, dotknąć pieca do wytapiania metalu czy krosna do wytwarzania tkanin modnych w średniowieczu.
Kowal w tym czasie, w okresie wpływów rzymskich, był taką osobą mm, otoczoną ogromnym szacunkiem i kultem, bo był to człowiek, który potrafił okiełznać ogień. Będziemy mogli zobaczyć, jak wyglądało życie w tym czasie, mniej więcej w okresie od pierwszego do piątego wieku naszej ery, jak wyglądał wystrój takiej chaty, jak wyglądała praca takiego kowala, jego kuźnia. Drugą ciekawą chatą to jest chata bursztyniarza. Zobaczymy tam krosno zrekonstruowane i w środku oczywiście będą manekiny przypominające po prostu tych rzemieślników. Przy krośnie będzie żona bursztyniarza, będzie też małe dziecko i wystrój chaty cały taki mniej więcej, żebyśmy mogli przenieść się w czasy gdzieś w pierwszy, drugi wiek naszej ery.
W tym roku historyczna część faktorii otwiera się na turystów i zorganizowane grupy szkolne. Godziny otwarcia w sezonie letnim są specjalnie wydłużone, żeby pozwolić jak największej liczbie osób zajrzeć do tego magicznego świata.
W sezonie letnim od pierwszego czerwca do trzydziestego września osada handlowa czynna jest w godzinach jedenasta osiemnasta oprócz poniedziałków. W soboty, w niedzielę również godzina jedenasta osiemnasta. Poza sezonem, czyli od pierwszego października do trzydziestego pierwszego maja zapraszamy wszystkich odwiedzających w godzinach ósma szesnasta. W sobotę, w niedzielę godzina dziesiąta siedemnasta. Ceny biletów wstępu to jest dla osób na bilety normalne pięć złotych, ulgowe trzy złote. Oczywiście możemy zorganizować zwiedzanie dla grup, to jest do dwudziestu osób i do dwudziestu pięciu osób. Także w języku angielskim koleżanki mogą opowiedzieć o tym, co można tutaj zobaczyć.
Faktoria Rzymska w Pruszczu Gdańskim dwa tysiące lat temu tętniła targowym gwarem. Teraz będzie też tętnić gwarem, ale turystycznym.